Witam wszystkich. Niezależnie od tego, jaki silnik wybierzesz do używanego C4, dokładnie sprawdź jego nadwozie. Ogólnie rzecz biorąc, same okucia nadwozia są generalnie niezawodnie chronione przed korozją, ale powłoka lakiernicza, aby zadowolić ekologów, jest na bazie wody, dlatego jest dość delikatna. W niektórych egzemplarzach z pierwszej partii maska była często przemalowywana w ramach gwarancji ze względu na pęcznienie farby. Ale inny problem dotyczył prawie wszystkich samochodów. Faktem jest, że drzwi bardzo szybko się zużywały z powodu zbyt twardych uszczelek. Trzeba oddać hołd dealerom, którzy bez zbędnych awantur wymienili te gumowe części na nowe w ramach gwarancji i przemalowali otwory. Choć nie jest faktem, że takie problemy nie pojawią się za rok czy dwa, co często się zdarzało. Wiedząc o tej wadzie, od 2013 roku oficjalni dealerzy zaczęli już oferować pokrycie tych obszarów folią pancerną. To rozwiązanie faktycznie rozwiązało problem i od 2016 roku wszystkie C4 zaczęto wyposażać w bardziej miękkie uszczelki drzwi. Ale na tym nie koniec perypetii z drzwiami, zimą zamki drzwi zamarzają, często tylne. Zdarzyło się, że kierowca i pasażerowie po prostu nie mogli z tego powodu dostać się do kabiny. Powód jest banalny, w wyniku kondensacji tworzącej się na linkach blokujących mechanizm blokujący zaczął szwankować. Chociaż awarię można łatwo wyeliminować, dodając smar do części mechanizmu. Francuzi wzięli pod uwagę to niedociągnięcie i od 2016 roku wada ta została całkowicie wyeliminowana. Uwzględniliśmy i zmodyfikowaliśmy także ciągle odklejające się plastikowe listwy przed przednią szybą, tak zwany żabot. Wycieraczki wycieraczek z wiekiem stają się kwaśne. Istnieją również skargi dotyczące silników. Silniki benzynowe wolnossące o pojemności 1,6 litra i mocy od 110 do 120 koni mechanicznych, w zależności od skrzyni biegów, są ogólnie niezawodne. Wersja z turbodoładowaniem jest bardziej skomplikowana i droższa w obsłudze i naprawie. Ponadto dużym problemem silników z turbodoładowaniem jest to, że łańcuch rozrządu nie jest najmocniejszy. Wydawałoby się, że mógłby być trwalszy i bardziej niezawodny, ale często sięgał od 50 tysięcy do 60 tysięcy kilometrów. Ponadto napinacz niskiej jakości pogorszył ogólną niezawodność urządzenia. Czasami w okresie gwarancyjnym niektórzy właściciele aktualizowali łańcuch 2 lub 3 razy. Dopiero od 2014 roku zmodernizowano cały mechanizm i liczba reklamacji zauważalnie spadła. Oprócz tych statystycznie zidentyfikowanych usterek w silnikach może zabraknąć czujników tlenu i płynu chłodzącego po przejechaniu 100 tysięcy kilometrów. Podczas tych przebiegów zużywają się uszczelki olejowe, zużywają się poszczególne cewki zapłonowe, przeciekają uszczelki pokryw zaworów, wsporniki filtrów oleju i pomp, a także uszczelki wału korbowego i wałka rozrządu.
Problem pojawia się też z pompami paliwa, zarówno tą zanurzeniową, która znajduje się w zbiorniku gazu, jak i pompą wtryskową, która jest zamontowana pod maską. Silnik wysokoprężny ma opinię praktycznie bezawaryjnego. Najważniejsze to zasilać go wysokiej jakości paliwem ze sprawdzonych stacji benzynowych i częściej wymieniać olej silnikowy, najlepiej po od 7500 do 10 000 km. Co więcej, musi być także wysokiej jakości. Wtedy gwarantujemy, że pompa paliwa, turbosprężarka i wtryskiwacze, po 12 500 sztuki, wytrzymają bez naprawy nawet 200 000 km lub dłużej. Jeszcze większych kłopotów można się spodziewać po automatycznej skrzyni biegów AT8, następcy niesławnego AL4. Pomimo tego, że był kilkakrotnie modernizowany i udoskonalany, rzadko wytrzymuje więcej niż 150-180 tysięcy km, a potem tylko naprawy. Dzięki Bogu jest stosunkowo niedrogi. Skrzynia nie lubi ostrej jazdy, gwałtownych startów i hamowania, a zwłaszcza przegrzania. Dlatego często zawodzi właśnie w korkach. Nawiasem mówiąc, podczas ostatniej modyfikacji w skrzyni korbowej automatycznej skrzyni biegów zainstalowano dodatkowy wymiennik ciepła, usuwający nadmiar ciepła. Chociaż trzeba przyznać, że wszystkie te środki nie przyniosły pożądanego efektu. Najwyraźniej dlatego po zmianie stylizacji w 2015 roku w arsenale Citroena pozostała jedynie nowoczesna sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów Aisin. Do obu manualnych skrzyń biegów nie ma żadnych skarg. Nawiasem mówiąc, silniki benzynowe są łączone z pięćbiegową manualną skrzynią biegów i sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów, podczas gdy silniki wysokoprężne są wyposażone tylko w sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Wewnętrzne wnętrzności tych jednostek nie będą sprawiać problemów przez bardzo długi czas, jeśli nie zapomnisz o okresowej wymianie oleju. To prawda, że U200B, U200B nawet przed końcem żywotności ręcznej skrzyni biegów będziesz musiał naprawić drążek dźwigni zmiany biegów. Ale zestaw naprawczy kosztuje ani grosza, podobnie jak praca związana z jego instalacją. Kupując używane C4, sprawdź stan przegubów homokinetycznych. W tym celu należy całkowicie obrócić koła i rozpocząć jazdę. Tak, i koniecznie sprawdź hamulec postojowy, jego wymiana wraz z kablami i innymi powiązanymi częściami jest dość droga. Ale w wisiorku nie ma zbyt wiele przestępstwa. A konstrukcja jest dobrze znana, z przodu kolumny MacPhersona i półniezależna belka z tyłu. Jednak wielu właścicieli pierwszych samochodów było niezwykle irytowanych silnymi stukaniem w przednim zawieszeniu, głównie ze wsporników amortyzatorów. Chociaż nieprzyjemne dźwięki mogą wydawać rozpórki stabilizatora, a nawet tylne ciche klocki. Początkowo dilerzy oferowali montaż odpowiednich części z powiązanego modelu DS, ale potem nie było to już konieczne. Do czasu zmiany stylizacji wszystkie te małe rzeczy w C4 zostały już wyleczone. Jednak drugi właściciel będzie musiał aktualizować amortyzatory co od 70 tysięcy do 100 tysięcy kilometrów.
Przeguby kulowe i łożyska kół wytrzymują mniej więcej tyle samo czasu. Za materiały eksploatacyjne w zawieszeniu uważa się rozpórki i tuleje stabilizatora, które wytrzymują od 20 tysięcy do 40 tysięcy kilometrów. Łożyska oporowe przednich rozpórek będą musiały być wymieniane dwa razy częściej. Ich zużycie można rozpoznać po dźwięku sprężynowania podczas obracania kierownicy. Problemów w elektrotechnice też jest mnóstwo, chociaż nie są one powszechne. Czasami zdarza się awaria systemu otwierania pojazdu bez kluczyka, elektrycznie sterowane szyby zaczynają żyć własnym życiem, a system multimedialny działa nieprawidłowo. Na tym tle często przepalające się żarówki oświetlenia zewnętrznego i wewnętrznego to drobnostka. Tak czy inaczej, używany Citroën C4 jest prawie tak dobry, jak większość jego kolegów z klasy pod względem niezawodności. Tak, oczywiście, nie jest pozbawiony problemów. Jeśli jednak weźmiesz samochód po zmianie stylizacji i w naszej recenzji im się przyjrzymy, okaże się, że nie ma tu nic specjalnego do psucia. Silniki stały się bardziej niezawodne, sześćbiegowe automatyczne skrzynie biegów są po prostu niezniszczalne, a zawieszenie, ze względu na prostotę konstrukcji, wcale nie jest drogie. Ogólnie rzecz biorąc, samochód prawie całkowicie pozbył się złej dziedziczności. Jeżeli macie lub mieliście taki model, podzielcie się w komentarzach informacją, co i jak się psuje.